Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy, nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu? Niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? Ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie. Z pewnością ta kobieta, która została przyprowadzona do Pana Jezusa przez faryzeuszy, arcykapłanów, nie spodziewało, że, nie spodziewała się, że tak to się skończy. Myślała, że poniesie dotkliwą karę, bardzo dotkliwą, bo karę śmierci. To było okrutne prawo, które za pewne grzechy potrafiło karać przeraźliwie cierpiącą karą, jaką było kamienowanie. A jednak niespodziewanie doświadczyła ocalenia. Niespodziewanie, bo przecież prawo było inne, doświadczyła jakiegoś przebaczenia. Ale jak widać z tej Ewangelii, nie było łatwo przebaczać. I nawet uczniowie Pana Jezusa kiedyś zapytali się Go o to, bo nie jest prosto przebaczyć. Ta kobieta pewnie była zdziwiona, że została ocalona, nie została potępiona. I uczniowie Pana Jezusa zapytali się Go kiedyś: Panie Jezu, ile razy trzeba przebaczyć? Czy aż siedem razy?
Bo nawet siedem razy to jest bardzo dużo. A Jezus mówi nie siedem, tylko siedemdziesiąt siedem razy. Pewnie uczniowie Pana Jezusa nie spodziewali się takiej odpowiedzi. Może myśleli, że Pan Jezus powie im, no raz możesz przebaczyć, dwa razy, no trzy to już jest przesada. Bo nam bardzo trudno przychodzi przebaczenie. Bo dlaczego mamy przebaczyć? Dlaczego my mamy odpuścić? Ktoś raz wyrządził nam krzywdę. Ktoś raz, chociażby jak ta kobieta zdradził, możemy przebaczyć, próbować. Ale drugi raz, trzeci raz by zrobiła to samo? Jak my mamy powiedzieć, że się nic nie stało? Jak my mamy powiedzieć, że idź w spokoju, wszystko dobrze? W jaki sposób człowiek ma przebaczać siedemdziesiąt siedem razy? To się nie da. Nie da się przebaczyć tyle razy. Bo siostry i bracia, czymś innym jest zapomnienie, czymś innym jest pojednanie, a jeszcze czymś innym jest przebaczenie. Bo jeżeli ktoś wyrządził nam zło, to się nie da zapomnieć. Może dlatego nam trudno tak przebaczać, bo my myślimy sobie, jeżeli przebaczę, to powiem, nic się nie stało, zapominam, jeszcze raz. My nie chcemy przebaczać, bo nie chcemy zbagatelizować zła. Jeżeli ktoś wyrządził nam krzywdę, to nie puszczę tego w niepamięć, bo się nie da. Czasami powinniśmy pamiętać o pewnym złu, żeby nie popełnić drugi raz tego samego błędu. My czasami mówimy, nie da się przebaczyć, bo przecież nie jestem tablicą, którą się wymażę i się powie, że nikt nie wyrządzi mi krzywdy. Nie ma sprawy, jeszcze raz poproszę. Nie jesteśmy w stanie tak żyć. Ale przebaczenie to nie jest powiedzenie, że się nic nie stało. Przebaczenie to nie jest zapomnienie. Przebaczenie to nie jest wymazanie. Nawet przebaczenie nie oznacza, że nie mamy wyciągnąć konsekwencji, że nie mamy kogoś nie pociągnąć do odpowiedzialności. Przebaczenie nie rezygnuje z tego. Przebaczyć nie znaczy zapomnieć. Tak samo jak przebaczenie nie zawsze prowadzi do pojednania. Bo co to jest pojednanie? Pojednanie to jest taki moment, kiedy przywracamy poprzednią relację.
Jeżeli ktoś nadużyje zaufania, jeżeli ktoś wykorzysta nas na przykład, nie zawsze chcemy mieć do czynienia z tym człowiekiem. Często mówimy: nie, przebaczam, ale nie chcę z tobą mieć do czynienia. Nie chcę, żebyś pracował, pracowała ze mną, nie chcę cię widzieć, bo nie jesteśmy w stanie tego uporządkować. Ktoś wyrządził takie zło, że się nie da zapomnieć, ale czasami nie da się przywrócić poprzedniej relacji. Ale przebaczyć? Pewnie tak. Bo przebaczenie to nie jest zapomnienie. Przebaczenie to nie jest nic się nie stało. Zobaczmy, Pan Jezus nie powiedział do tej kobiety, nic się nie stało, zapominamy. Nie, powiedział tylko idź, już nie grzesz. Nie potępiam cię. Ale Jezus nie bagatelizuje tego grzechu. Nie mówi, nic się nie stało, nie ma sprawy. Przebaczyć to znaczy nie zapomnieć, to nie zawsze jest zapomnienie. I przebaczenie nie zawsze to jest pojednanie. Więc na czym polega przebaczenie? Co to znaczy przebaczyć drugiemu człowiekowi? Skoro nie mam zapomnieć, mam wyciągnąć konsekwencje, nie zawsze pojednam się z tym człowiekiem. No to co to znaczy przebaczyć? Są jeszcze inne słowa Pana Jezusa, które dobrze oddają, co to jest przebaczenie. Zresztą jak te słowa z dzisiejszej Ewangelii. Bo Jezus wypowiedział kiedyś słowa, które całkowicie nas szokują. I my w ogóle ich nie rozumiemy. To są chyba jedne z najtrudniejszych słów Pana Jezusa. Bo Jezus powiedział tak. Jeżeli ktoś uderzy cię w prawy policzek, nadstaw mu drugi. Jeżeli ktoś bierze ci szatę, dodaj mu płaszcz. To jest trochę tak, jakbyśmy spotkali kogoś, kto okrada nam mieszkanie, bierze telewizor, a my wołamy za nim, nie, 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 jeszcze jest w garażu samochód, weź jeszcze ukradnij samochód. No przecież nie da się tak żyć. Mamy stać się chłopcami do bicia? Mamy pozwolić, żeby ludzie po nas skakali, żeby nas wykorzystywali? Czy o to Panu Jezusowi chodzi? To ciekawe, że Pan Jezus też nie nadstawił drugiego policzka. Kiedy był przesłuchiwany u arcykapłanów, jeden ze sług uderzył go w twarz. I Pan Jezus nie nadstawia drugiego policzka, tylko mówi: jeżeli powiedziałem coś złego, udowodnij mi. A jeżeli nie, to dlaczego mnie bijesz?
Dosyć ciekawie, na czym nie polega przebaczenie i na czym nie polega nadstawienie drugiego policzka, opisał polski pisarz, Sławomir Mrożek, już nieżyjący pisarz, który napisał takie krótkie opowiadanie. Ja je teraz przeczytam. I on właściwie opisał, na czym nie polega nadstawianie drugiego policzka. Napisał tak. Spotkałem bliźniego mego, który ni stąd, ni zowąd dał mi w pysk. Chciałem mu oddać, ale dobro wzięło w górę, opanowałem się, odwróciłem prawym policzkiem do niego i powiedziałem: teraz proszę z tej strony. Coś pan, masochista? Nie, chrześcijanin. Nie szkodzi, ja osobiście do chrześcijan nic nie mam. Pan mnie źle zrozumiał. Chrześcijański nakaz brzmi: gdy cię ktoś uderzy w jeden policzek, nadstaw mu drugi. Żeby mniej bolało? No nie, żeby bił dalej, to znaczy na znak pokory, pan rozumie. Nie, ale ostatecznie to nie moja sprawa. Więc niech pan bije. W prawy, ponieważ w lewy już pan bił. Ale kiedy mi się już odechciało. Ale gdyby pan jednak to zrobił dla mnie, pan rozumie, gdy już wszedłem na drogę cnoty chrześcijańskiej, to chciałbym coś z tego mieć, inaczej wszystko na nic. Będzie się tylko nazywało, że dostałem po mordzie i koniec, zwyczajnie, bez żadnej zasługi. Ale zmęczony jestem. Jeszcze raz, tak dla kompletu, niech pan się wstawi w moje położenie. Wyniki połowiczne to nie są żadne wyniki, a ja już zainwestowałem pięćdziesiąt procent. Albo w oba policzki, albo wyjdę na zero. No ostatecznie mogę, ale w prawy będzie mi nieporęcznie, nie jestem przecież mańkutem. To może nogą. Nogą w policzek? Pan mnie przecenia, nie dosięgnę. A mógłbym się nachylić. No ale wtedy nie będę miał rozmachu, a poza tym jak już chodzi panu o symetrię, to nogą to nie to samo co ręką, inne uderzenie. To może zaczniemy od początku, tym razem wyłącznie nogą. No jak? Ja się odwrócę, pan mnie kopnie, potem ja się znowu odwrócę i pan mnie znowu kopnie. Ale pan jest naiwny. Każde dziecko wie, że człowiek z tyłu nie ma tego samego, co z przodu. To też nie byłaby żadna symetria. Zmartwiłem się. On miał rację. Już wiem. Rzekłem po chwili zastanowienia, znalazłem wyjście. Jest jeszcze inny nakaz chrześcijański ze Starego Testamentu. Kto w ciebie kamieniem, to ty oddaj mu chlebem. O, pan weźmie ten kamyczek, o tu jest, nawet dość spory, i pan mnie tym kamyczkiem, a ja panu oddam chlebem. A ma pan chlebuś przy sobie? Nie, ale za rogiem jest piekarnia, skoczę i przyniosę. No nie bardzo mi się podoba to ze względu na rzucanie chlebem. Chlebem jakoś nie wypada, to dar Boży, no ale tak jest wyraźnie napisane w instrukcji chrześcijańskiej. No dobrze, a co będzie z tym policzkiem, co pan już zainwestował? Trudno, tamten interes się nie udał, otwieram nowy, odpiszę na straty, a pan teraz pierwszy ruch, a teraz pierwszy ruch należy do pana.
Kamień był rzeczywiście dość spory i najpierw należało zaopatrzyć się w chleb, a dopiero potem przystąpić do operacji, bowiem po drodze do piekarni zataczałem się nieco na skutek uderzenia kamieniem w głowę. Poproszę o kilo chleba, powiedziałem w piekarni. Chleba nie ma, są tylko bułki. Tego nie przewidziałem. No ale ostatecznie pieczywo jest pieczywo, nabyłem więc kilka bułek. Wróciłem do mojego partnera, który, trzeba przyznać, cierpliwie czekał. To ja teraz z pana bułeczką i jest pan wolny, a ja jestem doskonałym chrześcijaninem. Od razu pierwszą bułką trafiłem go między oczy. Upadł do tyłu, nie ruszał się. Podszedłem do niego, miał oczy w słup. Taka czerstwa bułeczka państwowego wypieku ma jednak swoje zalety. Kiedy odchodziłem, nie ruszał się w dalszym ciągu. Dobrze mu tak. Po co ze mną zaczynał chrześcijaninem? Więc na pewno nie na tym polega nadstawianie drugiego policzka. Nadstawianie drugiego policzka, jeżeli ktoś cię uderzy w prawy, nadstaw mu drugi, mówi o tym, co jest początkiem przebaczenia. Nie, że staniemy się chłopcami do bicia, tylko że nie odpowiadamy złem na zło. To jest przebaczenie. To jest pierwszy moment przebaczenia. Nie, że będę miał uczucia, że powiem, nic się nie stało. Nie. Pierwszym momentem przebaczenia to jest to, że nie sięgnę po zło, żeby odpowiedzieć na to, czego doświadczyłem. Ja mam pociągnąć kogoś do odpowiedzialności, mam nie bagatelizować zła, nie mam powiedzieć, że się nic nie stało, bo stało się, ale nie sięgnę po zło, żeby coś pokazać temu człowiekowi. To jest przebaczenie, a nie powiedzieć, że się nic nie stało. To nie jest przebaczenie. A drugi moment to jest właśnie te słowa, które dzisiaj Pan Jezus wypowiedział do tej jawnogrzesznicy. Nikt cię nie potępił i ja ciebie nie potępiam. Życzę ci dobra, idź i nie grzesz. I to jest drugi moment przebaczenia. Że drugiemu człowiekowi życzę dobra. Niech będzie jak najdalej ode mnie czasami, bo wyrządzi wielką krzywdę. Ale nie życzę, żeby mu się noga powinęła i żeby w piekle się znalazł. Tylko, Panie Boże, niech się nawróci. Nie przekreślam tego człowieka, że nie będzie miał życia wiecznego. Niech może będzie jak najdalej ode mnie. Ale życzę mu, żeby ten człowiek także przemienił się. I to są dwa momenty najważniejsze przebaczenia. To nie są moje uczucia, czego lubię, czego nie lubię.
Tylko czy odpowiadam złem na zło i czy potrafię temu człowiekowi życzyć dobra. I to jest znak, że przebaczyłem, a nie, że się nic nie stało i zapomniałem. I siostry i bracia, że kiedy w ten sposób będziemy patrzeć na przebaczenie, to się okazuje, że przebaczenie jest o wiele bardziej w naszym zasięgu. Bo ile razy mówimy, nie przebaczę, nie jestem w stanie, nie mogę zapomnieć, przecież wyrządził mi taką krzywdę, a ktoś mi mówi, że ja mam mu przebaczyć i puścić w niepamięć wszystko. Nie na tym polega przebaczenie. Najbardziej istotne jest to, że nie odpowiem złem na zło i zacznę temu człowiekowi życzyć dobro, bo przebaczyć to nie zawsze zapomnieć, to nie zawsze przywrócimy nasze relacje. I kiedy uczniowie się pytali Pana Jezusa, czy aż siedem razy? Bo siedem to już jest dużo. My z trzema mamy kłopot, żeby trzy razy przebaczyć. A kiedy Jezus mówi nie siedem, siedemdziesiąt siedem razy, to staje się to możliwe w momencie, kiedy zaczynamy rozumieć, czym jest przebaczenie. Nikt cię nie potępiał, nie potępił, nie potępiam ciebie. Nie odpowiadam złem na zło. Nie sięgam po kamienie, żeby udowodnić komuś, że mam rację, jak w dzisiejszej Ewangelii. Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Nie sięgajmy po kamienie, żeby przebaczać. Sięgnijmy tylko po życzenie człowiekowi dobra, bo jesteśmy wezwani do tego, żeby zawsze przebaczać, tak jak Bóg nieustannie nam przebacza. Amen.